Poznamy dzisiaj kilka podstawowych ściegów hafciarskich, które według mnie świetnie sprawdzą się do tego, by wykonać swoje pierwsze hafty. Sznureczek, węzełek, plecione koło, ścieg łańcuszkowy. Dzięki tym prostym ściegom możecie rozpocząć swoją fajną przygodę z haftem. Sznureczek zaliczany jest do ściegów za igłą, zwany również ściegiem wodnym, pocztowym lub żyłką. Idealnie nadaje się do różnych konturów, do napisów lub wzorów geometrycznych. Oczywiście grubość sznureczka uzależniamy od ilości nitek, którą wybierzemy. Sznureczek bywa również tak zwanym sznureczkiem atłasowym. To oznacza to, że sznureczek wykonuje się blisko siebie, w kilku rzędach. Aby pokazać Wam, jak wykonać sznureczek, narysowałam wcześniej kółko, które posłuży nam do tego, żeby właśnie podkreślić i pokazać Wam, jak fajnie wychodzi sznureczek na różnych zaokrągleniach i właśnie figurach geometrycznych. Mam igłę z nitką zakończoną supełkiem. Wkłuwamy się od spodu i rozpoczynamy haftowanie. Wbijamy się i teraz pierwsze oczko, pierwszy ścieg, jaki wykonujemy, jakby wychodzimy w połowie tego naszego odcinka. I teraz ważne jest, żebyśmy konsekwentnie utrzymywali tą nitkę po jednej stronie. I teraz już kolejne ściegi wykonuję w ten sposób, że wbijam się już nie w połowę odcinka, jak było za pierwszym razem, tylko w miejsce ostatniego ściegu. Fakt, że ta nitka jest zawsze po jednej stronie, sprawia, że tutaj sznureczek zaczyna się nam ładnie tak zawijać. Sznureczek fajnie sprawdza się też do haftowania na przykład obrysów jakiejś grafiki, stąd często był wykorzystywany przy haftowaniu makatek kuchennych. I kończymy. Ja tu się wbijam, o, nie wiem, czy to widać, jeszcze troszeczkę nachodzę na ten nasz pierwszy wzór, ścieg i mamy sznureczek gotowy. Z tyłu sznureczek wygląda jak stebnówka. I tutaj widać właśnie dokładnie, jakie odstępy wykonałam. Jak zakończyć taki ścieg? Ja przeplatam po prostu nitkę, końcówkę, raz w lewo, raz w prawo, przez jakiś odcinek i ostatnie oczko wykonuję taką pętelkę i zaciągam. Łańcuszek świetnie nadaje się do tego, żeby wykonać napisy. Można wykonać łańcuszkiem proste kwiaty, uzupełniać całe płaszczyzny. Wtedy płaszczyzna ma taką bardzo atrakcyjną fakturę i wygląd. Łańcuszek to również ścieg margaretkowy, czyli ścieg, który służy nam do tego, żeby wykonać drobne kwiatki.
Mam oczywiście tamborek, igłę, nitkę. W moim przypadku jest to mulina, która składa się z trzech nitek. Na początek pokażę Wam, jak wykonać łańcuszkiem linię prostą. Wbiliśmy się od spodu, wyszliśmy na prawej stronie i wbijamy się tuż koło miejsca, z którego wyszliśmy. Mamy taką pętelkę, z której zrobimy taką jakby łezkę. Wbijamy się. W zależności od tego, jak ściągniemy tą nitkę, nasza pętelka będzie albo bardziej pękata, tak jak teraz na przykład widać, albo jeżeli ją ściągnę, bardziej podłużna. Wykonując następny ruch, ważne jest, żebyśmy wbili się tuż koło tego naszego ostatniego wyjścia i żeby jakby to wkłucie było na końcu naszej pętelki. A teraz chciałabym pokazać, jak zakończyć łańcuszek. Powiedzmy, że to jest nasza zaplanowana wcześniej ostatnia pętelka. Aby zakończyć taki ścieg, wystarczy wbić się jakby za pętelką kawałeczek. Mamy pięknie zakończoną linię prostą. A teraz jak wykonuje się margaretki? Pętelkę pierwszą, która jest naszym pierwszym płatkiem. Możemy się tutaj bawić tymi odległościami. Możemy zrobić, wkłuć się igłą zaraz za pętelką, ale też możemy zrobić odcinek na przykład trochę dłuższy. Potem Wam pokażę już takie zrealizowane przykłady, ale na razie chcę się skupić na takiej podstawowej wersji. Jak zakończyć? Ja zakończam w ten sposób, że łapię jakby tutaj ze środka jedną nitkę, jeszcze jedną. Jak powstaje mi tutaj taka pętelka, to ją po prostu zaciągam. Pokażę Wam jeszcze różne możliwości wykończenia. Tu jest nasza margaretka z 5 płatków, a drugim kolorem wykonałam margaretkę w środku. Tu zrobiłam margaretkę z 5 płatków i listki wykonałam w innym kolorze, też ściegiem łańcuszkowym. Tu są drobne margaretki, których listki też wykonałam łańcuszkiem. Tu jest wersja takiego kwiatka jakby z 3 płatków. Ja osobiście łańcuszek bardzo lubię, daje bardzo dużo możliwości, więc zachęcam Was do tego, żeby bawić się pętelkami. Węzełek lub supełek to są drobne takie pętelki, które służą najczęściej do wzbogacania motywów kwiatowych, ale również do takich drobnych pręcików lub do wypełniania środków różnych kwiatów. Jak się wykonuje węzełek? Mam nitkę z supełkiem i zacznę od środka. Wbijam się od lewej strony i teraz tak.
Obkręcam sobie raz nitkę wokół igły, wbijam się tuż obok naszego wyjścia z nitki, przytrzymuję tą nitkę, żeby naciągnąć ten wykonany supełek i przeciągam. I tu mam przykład supełków węzełków wykonanych jakby z pojedynczego owinięcia nitki wokół igły. Pokażę Wam teraz, co zrobić, żeby nasze supełki węzełki były grubsze. Wystarczy tak jak zaczynaliśmy, tak też robimy w tym przypadku, tylko na przykład owiniemy teraz dwukrotnie. Można nawet trzykrotnie i czterokrotnie, ale potem często już nie wygląda ten supełek tak atrakcyjnie. Trochę luzuję, jeżeli mam kłopot z przejściem igły i ściągam. Hop. Pokażę Wam taki sposób, jeżeli to na przykład dla Was jest trudne, to wpadłam na taki pomysł, by w prosty sposób oszukać, a efekt mieć podobny. Sami ocenicie. Czyli wykonujemy tak naprawdę ścieg łańcuszkowy. Wbijamy się tuż obok, przytrzymujemy nitkę i chodzi o to, żebyśmy zrobili bardzo małą pętelkę. Taką mini, mini, miniaturową. To jest nasza mała pętelka i żeby ją zamknąć, wbiję się tutaj za pętelką. Ważne, żeby się wbić za pętelką, bo inaczej pętelka nam się spluje. O! I to jest taka wersja uproszczona. Też można zrobić taki supełek w ten sposób. Chciałam Wam jeszcze pokazać, w jaki sposób na przykład można zrobić pręciki do kwiatów. Czyli jakby wykonujemy to podobnie, tylko zachowujemy większą odległość. Wybieramy miejsce, w którym chcemy ten pręcik mieć zakończony tym naszym supełkiem. Przytrzymujemy i ściągamy. Zachęcam Was do zabawy z supełkami. Jeszcze raz przypomnę moją ulubioną wersję, czyli pokrywanie supełkami, węzełkami całej przestrzeni, która daje nam bardzo fajną fakturę. Plecione koło, zwane również tkanym kołem, tkaną plamą lub tkanym ściegiem szprychowym, ale też na szczęście ma ładniejszą nazwę, czyli przeplatana róża. Zaczynamy. Czyli zaczynamy od wykonania podstawy, czyli wyszywamy nieparzystą ilość, nazwijmy to szprych albo gałązek. I ja zacznę sobie od godziny 12. Wbijam się w środek. Teraz wbijam się na godzinie 5. Teraz wbijam się w godzinę 7. Teraz pozostała mi godzina druga i godzina 10.
Mamy naszą podstawę do tego, żeby zacząć teraz przeplatać wyszywankę. Wbijamy się tuż przy jednej kresce, obojętnie od której strony zaczniemy. I teraz tak, albo możemy wymienić igłę na tak zwaną igłę gobelinową lub, tak jak ja najczęściej robię, odwracamy igłę i korzystamy z tak zwanej główki. To teraz zaczynam przeplatać. I przeplatanie, jak wiadomo, musi być góra, dół, góra, dół, góra, dół. Teraz będę na górze tej nitki i skoro jestem na górze tej nitki, to następny ruch muszę wykonać pod nitką. Tak naprzemiennie, lekko zaciągając. I już sobie układam delikatnie tą moją przeplatankę. Można wykonać na przykład środek, tak jak teraz widać, w innym kolorze i tu bym mogła zmienić teraz kolor muliny. Tak w ten sposób miałabym plecione koło z innym kolorem środka, co jest dosyć atrakcyjne w niektórych projektach, więc zaznaczam, że jest taka możliwość. Przeplatamy tak długo, aż nasze kółko będzie szczelnie wypełnione. Pokażę Wam teraz, jak zakończyć. Wbijam się pod moje plecione kółko i z drugiej strony wykorzystuję tą naszą pajęczynkę i tutaj będę zaciągać supełek. Tak wygląda nasze plecione kółko, pleciona róża i od Was zależy, jak to plecione koło wykorzystacie.